A więc, dlaczego logika albo dlaczego logika może zabić twoje uwodzenie? Po pierwsze, może je zahamować już na etapie podejścia, bo do tego podejścia może nie dojść. Bo być może będziesz analizować w sposób logiczny, że ona jest z koleżanką, albo jest w gronie znajomych, albo na przykład dookoła są ludzie, co będzie, jak oni zobaczą, że ty zagadujesz do kobiety. No co będzie? No ja powiem ci tak, że ja bardzo często robiłem tak, że jeżeli był tłum, było miejsce takie dość tłoczne, albo nawet ruchliwe, jakkolwiek to brzmi, zagadując, po prostu powiedziałem do dziewczyny, wiesz co, chodź się przesuniemy, bo tutaj jest ruch jak na Marszałkowskiej, pójdziemy sobie na bok i będziemy mogli sobie spokojnie porozmawiać. Z perspektywy osoby, która przechodziłaby nawet obok, wyglądało to jak taka rozmowa dwojga znajomych albo mężczyzny i kobiety, którzy się gdzieś tam poznali. Więc uwierz, że ludzie mają to gdzieś, mają to w dupie i nie będą się tym przejmować, więc niech to ciebie nie hamuje. Więc ta logiczna analiza nie jest ci potrzebna. Może być też tak, że twoja logiczna analiza zabije twoje uwodzenie na takim etapie, że na przykład zrobiłeś podejście, poszliście na kawę, na błyskawiczną randkę i ona zaczyna ciebie testować i zadaje ci jakieś pytania, na przykład, nie wiem, czy tak często zagadujesz kobiety, czy jesteś podrywaczem, kobieciarzem, czy tobie się to zdarza. I ty zaczynasz się trochę tutaj tłumaczyć, trochę zaczynasz się mieszać, bo nie byłeś przygotowany na takie pytania, nie wiedziałeś, że mogą się pojawić. No i w takiej sytuacji zaczynasz logicznie analizować to wszystko, zaczynasz z poziomu logicznego mówić jej, nie no, no nie jestem taki, akurat zobaczyłem ciebie i tak dalej, i tak dalej. Czasami takie tłumaczenie się na poziomie logicznym i wchodzenie w to, co ona ci narzuca w tą ramę, jest zupełnie bez sensu, bo dużo lepiej to będzie, jeżeli ty na przykład obrócisz to w żart.